No dobra, mamy rodzinę ósmą teraz. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja z miodem. Mamy tutaj matkę, to jest matka ratunkową. I zobaczymy, jak to wygląda sytuacja. Tu nie potrzebujemy, myszka, nie potrzebujemy.
Ja postawię.
Tutaj tak naprawdę będzie tylko i wyłącznie prawdopodobnie na tej ramce. No i faktycznie mieni się wszędzie. Przytrzymasz?
Mhm. Nie?
Jeszcze.
No, jest już.
Jest miód?
Tak jest.
No dobra.
Tutaj nie ma.
Tutaj jest pusto niestety. To jest rodzinka tegoroczna. Więc zajrzymy tylko do rodni jeszcze. Do gniazda. Ok.
Mhm.
Dobra, czekaj, zamkniemy tutaj, przesuń się. No, zajrzymy tutaj. Tutaj potrzebuję, żebyś troszkę podymiła.
Do góry? Mhm.
Tutaj do środka.
Zdenerwowane.
Troszkę zdenerwowane. Tutaj. No dobra. Oczyścimy tutaj trochę.
Jeszcze tak będę tak delikatnie psikać.
Będziesz delikatnie psikać?
O tak, widzisz?
Dobra.
Żeby leciało.
Dobra.
Taki.
Zobaczymy, co my tutaj mamy. Tutaj mamy tak naprawdę zatwór z węzy, to nie będę nawet zaglądał. Interesuje mnie ta ramka. To jest rodzinka tegoroczna, więc
Jest. Jest, jest, jest.
co my tu mamy?
Widać. Miód. Chyba.
Miód mamy. No nie, tutaj mamy... A tak, mamy tutaj miód. Dookoła miód, to już jest ramka zimowa. Tutaj też mamy dookoła ładnie miód.
Jeszcze tutaj psikam. Tutaj jest wolno.
Także jest ok.
No już dobra. Żeby nie marnować.
Zobaczmy tutaj. Prawdopodobnie to samo będzie. Tak. Widzisz?
Jest miód?
Widzisz wygryzające się pszczółki?
O tak, widzę.
No.
Miód nie ma.
Nie ma. Tutaj nie ma miodu.
Tym razem nie ma.
Tu jest bardzo dużo czerwiu.
Zobaczymy, tą ramkę przesunąłem w zeszłym tygodniu ze skrajnej.
Wiesz, że coś pewnie chwyci pod spodniami.
No i jest już zaczerwiona, pełno młodej larwy. Tutaj gdzieś pewnie będzie matka. Zaraz zobaczymy. No nie widzę. Ale okej.
Jak zrobił kształt?
Zrobimy kształt. Zobaczmy jeszcze tutaj te ramki z tej strony. Opa.
Jest chyba miód.
Jest pełno pierzgi, jest pełno pyłku. Widzisz? To pomarańczowe to jest pyłek, tak? W środku.
Co?
No tutaj wszędzie zobacz pyłek, widzisz?
Mhm.
Mhm.
No kurde,
Także super ramka osłonowa.
no.
Zobaczymy jeszcze, czy odbudowują węzę.
Tu nie ma, tam jest czyste.
Czyste. Tutaj odbudowują węzę, więc przesuniemy o jedną pozycję. Może jeszcze uda się ją zaczerwić.
Tu też jest tutaj czyste.
Tak.
Tak. Też jest tak jak tutaj, ale bardziej rozwinięte. Możesz zobaczyć.
Bardziej rozwinięta.
Tak, bardziej chyba.
Czyli bardziej odbudowana, tak?
Chyba tak.
Dobra.
Tak, coś tam jest bardziej. Tak, jest bardziej.
No jest bardziej, pewnie, że jest bardziej. Widzisz? Tutaj jest pyłek, widzisz?
No.
Pełno pyłku jest. To pomarańczowe, tak?
Tak, widzę.
Żółte, pomarańczowe.
Mhm. Ale też jest żółty.
Tak.
Jeszcze tak do połowy nie jest rozwinięte, ale to jest więcej niż to na pewno.
No i super. Dobra, zobaczymy jeszcze tą ramkę i damy im spokój, co?
No. No, to już jest naprawdę mocno.
Wow, ale mamy tutaj czerwi.
No.
Dobra.
Tu by warto było oskrobać im, tato.
Jest brudno, tak?
No, zobacz, u góry.
Mhm, no to oczyścimy, tylko potrzebuję dymu, żeby się schowały.
Tak? Bo nie chcę się jej zranić.
No pewnie, że nie chcę.
No, ta ramka już jest wolna, jak coś to będę psikała.
Dobra, to oczyszczamy.
No i o to mi chodziło.
O to ci chodziło?
Tak, bo właśnie ta była strasznie brudna. To mi bardzo...
Przeszkadzało ci to, tak?
No tak, właśnie. Nie mogłam się na tym skupić.
Dobra, to idziemy dalej, tak?
Mhm. Dobra, trochę jeszcze... O, tu pyłku jeszcze, widzisz?
Mhm, no ja sobie to zbiorę. Poczekaj, zamykamy już. I to była ósemeczka. I idziemy dalej. Jaki mamy kolejny numerek? Sprawdzisz?
Tak, piątka.
Piątka.
Super. Powiem podpływać. Tutaj koło...